Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w kolejnym odcinku z gry The Sims Mobile. W dzisiejszym odcinku będę oceniać domki. Jest to już czwarty odcinek właśnie z tej takiej miniserii, więc jeżeli ktoś jeszcze nie był w odcinku, a chciałby być, to koniecznie napiszcie swój nick w komentarzu i wyślijcie mi zaproszenie. Tutaj macie mój kod znajomego. Yy, dobra. I oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale. Dobra, przechodzimy już do odcinka i tak, mam trzy osoby, więc dzisiaj będzie ocenianie trzech domków, ale na początku tutaj sobie odbiorę y, nagrody za zwykłą sesję ćwiczeniową. Pójdziemy jeszcze tutaj do moich dwóch simów i jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to koniecznie wpadajcie. Była wyprowadzka simów i kupno drugiej parceli. Więc koniecznie, koniecznie musicie to zobaczyć, jak to wygląda. Pokażę Wam, która to była parcela. Dokładnie to była nie to. Dokładnie to była ta parcela, o tutaj. Więc koniecznie wpadajcie zobaczyć ten poprzedni odcinek. Dobra, przechodzimy do odcinka, więc teraz tak, mam trzy osoby, więc pójdziemy sobie od dołu. I tak, mam Dysona, Julkę i koreańskiego i zobaczymy, czy takie osoby tutaj w ogóle są. Patrzymy, patrzymy. No i zobaczymy, czy coś jest. Mm. Okej. Widzę, że mamy koreańskiego. Koreański ma tutaj dwudziesty trzeci poziom i tutaj poziom domku ma znaczący zabytek, więc idziemy obejrzeć domek koreańskiego. Okej, wygląda tak. Zobaczymy, jak wygląda na zewnątrz. O, bardzo ładny. Powiem, że serio ładny. Tutaj można sobie... Yy, to jest mata do jogi. No powiem Wam, że naprawdę jest bardzo ładnie tutaj. Roślinki są. No powiem, że naprawdę ładnie. Tutaj ta ściana chyba coś nie wyszło, trzeba chyba ją usunąć albo pomalować. Ale naprawdę to jest bardzo ładny domek. W takim stylu właśnie, jak widzicie, kolor biały. Wszystko naprawdę ładnie. Dobra, wchodzimy do środka. O te kosze tak tutaj. E, naprawdę nie jest źle. Wchodzimy. Mamy taki tutaj przedpokój. Okej, fajnie. Tutaj mamy pamiątki. Spoko. Mm, tutaj mamy oczywiście łazieneczkę. No taka podstawowa. Wchodzimy dalej, mamy jadalnię. Tutaj jadalnia jest, jak widzicie, z widokiem tutaj przez okienka. Yy, dalej mamy salon, kanapa, telewizor taki malutki i radyjko.
I mamy kuchnię. A tutaj mamy jakiś pokój z taką tą szafą. O, bardzo fajnie tutaj jest pomyślane. Jest, tutaj są takie trzy szafy i biureczko. Bardzo fajnie. Te szafy ogólnie były z jakiegoś wyzwania. Tutaj łóżko na różowo, na różowo. Ej, naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie, dobra. Lecimy dalej. Tak wiecie, zgrabnie wszystko jest zrobione. I tutaj mamy jeszcze taką chyba główną sypialnię. I ona się tak prezentuje. O nie, ten sim mi się zbagował. Dobra, ale wy nie słyszycie głosu. Yy, no, sypialnia też ładnie, naprawdę ładnie. Tutaj, o, ten fotel mógłby stać trochę z tyłu, ale jest naprawdę, no powiem wam, że przytulnie, przytulny domek. Więc co? Naprawdę powiem wam, że ładnie. Tutaj wszystko kolorystycznie jest dobrane. Powiem wam, że naprawdę wow. Ładnie, ładnie. No to tak, domek oczywiście nie jest za duży, ale jest ładnie urządzony, więc myślę, że taka ocena siedem nawet, bo naprawdę jest ładnie. Nie spodziewałam się, że będzie aż taki domek, a na zewnątrz też ładnie wygląda. Więc myślę, że taka ocena siedem jest po prostu idealna, no chyba że sześć i pół, jakby ktoś miał się tutaj kłócić, lub sześć, ale siedem naprawdę ładny domek, można byłoby w nim mieszkać, naprawdę. Więc oczywiście oceniajcie także domki w komentarzach. To jest domek pierwszy, więc ja mu daję ocenę siedem. Dobra, teraz idziemy dalej. Czy ktoś tu jeszcze jest? Mamy jeszcze Julkę i Dysona. Ok, jest Julka. Julka ma trzydziesty poziom i rozważny i modny, więc chodźmy. Obejrzmy tam. No, jestem ciekawa. Okej. Uuu. Ładnie. Ej, naprawdę ładnie, dobra. Roślinki są. To jest bardzo dobrze. I to jest, jak widzicie, taki styl chyba bardziej y, nowoczesny. Okej, ej, powiem wam, że naprawdę ładnie. Jestem pod wrażeniem, dobra. Chodźmy, tylko zobaczmy, jakie to są drzwi. Aha, drzwi są tutaj. Okej. Tutaj mamy takie, jak widzicie, no takie wejście, foteliki mamy. Wychodzimy sobie przez drzwi i mamy, bez telewizora chyba. I mamy tak, mm, jadalnię razem z salonem. Tutaj mamy jakąś szafeczkę i kwiatuszkę. No jest, wiecie, tak nowocześnie, pusto, yy, czysto. No wiadomo, że to Sims, ale jest, wiecie, tak, no wiecie, jakiś w takim stylu nowoczesnym, tak chłodno też. Yy, tutaj mamy łazienkę.
I kuchnię. Kuchnia jest o dziwo bez lodówki, ale okej. I chyba no tak. Ale naprawdę jest spoko. No bo to wiecie, to jest taki bardziej styl nowoczesny, szarości, biele, czarnie. No i może jakiś kwiatek gdzieś się znajdzie. Dobra, przechodzimy do góry, bo jest góra. I która jest naprawdę ładna. Mm, tutaj mamy taki jakby przedpokój, korytarz i wejście do dwóch sypialni. Sypialnia jedna jest taka. Okej, nie ma biurka i pojedynczym łóżkiem. Szafa też jest. Coś do, gdzieś można usiąść sobie. Oczywiście sim może gdzieś usiąść sobie. I tutaj mamy simkę jedną. Powiem wam, że naprawdę dom z zewnątrz jest po prostu kozacki. Naprawdę z zewnątrz jest kozacki. Kurde, nie wiem jaką ocenę, bo powiem wam, że w środku nie jest taki jakoś urządzony z jakimiś takimi wieloma elementami, ale wiadomo, że to jest taki, wiecie, styl bardziej yy, nowoczesny, zimny. Tutaj druga simeczka. Ej, naprawdę fajnie, naprawdę fajnie tutaj wszystko wygląda. Więc, mm, kurde, naprawdę te dwa domki, no po prostu tak mi się podobają, że chyba tutaj ocenę też dam siedem, bo naprawdę, tylko wiecie, tutaj mamy schody. No, schody też trochę dają, więc damy tutaj siedem i pół dla Julki, bo naprawdę jest na... No, powiem wam, że dom jest fajny. Fajnie wygląda z zewnątrz. Naprawdę. Dajcie mi znać, jak oceniacie domek drugi. Oczywiście w komentarzach. I teraz zobaczymy sobie jeszcze, czy mamy Dysona. Jeżeli go nie mamy, to już by było na tyle. Ale zobaczmy, bo powiem szczerze, że nie widziałam. Tutaj jak widzicie, yy, nie ma nikogo. <laughs> Nie ma Dysona. Więc no, Dyson, jeżeli oglądasz ten odcinek, to daj znać w komentarzach i oczywiście zaproś mnie. Zaproś mnie i wtedy ocenię twój domek. A my teraz wracamy do mnie, do chatki, bo jak wiecie, mam drugą chatkę, tylko druga chatka jest z... O, to jest moja druga chatka, w pełni umeblowany dom. No. Więc co? Ja powiem wam szczerze, że to był taki plan na odcinek, gdzie oceniam wasze domki. W następnym odcinku nie wiem, co porobimy, tak szczerze wam powiem. Coś na pewno wymyślę. Dajcie mi znać, który macie poziom na festiwalu Simów. Ja mam dwudziesty ósmy, a zostało trzydzieści sześć dni. Więc dajcie znać, na którym wy jesteście.
I co, to by było na tyle w tym odcinku, może troszeczkę krótszy, ale myślę, że Wam się podobał. Więc co, widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku z The Sims Mobile. I także, jeżeli ktoś jest do końca wytrwał, to może w komentarzu napisać yy, Festiwal Simów. Więc jak ktoś wytrzymał do końca, to pisze Festiwal Simów. A my się widzimy na live'ach, bo takie właśnie live'y w wakacje planuję. Więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!